Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z hitami kosmetycznymi, tym razem do dwudziestu pięciu złotych. Dzisiaj przychodzę zgodnie z waszą prośbą z propozycją kosmetyków dla mężczyzn. Także jeżeli was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. I jeszcze muszę wam powiedzieć, że musiałem się przełamać na cel tego filmu, aby przetestować produkt jeden konkretny, ponieważ ja się zawsze golę żelem myjącym. Nienawidzę kremów do golenia, nienawidzę pianek. Ja się golę tym, czym myję twarz. Tylko że ja robię to w taki sposób, że po prostu zmaczam twarz, pienię żelem, golę się, spłukuję to i myję twarz jeszcze raz. Także ja tak robię po prostu od lat i ja uważam to za idealną metodę. I tutaj musiałem się przełamać, stosując krem do golenia, ale zrobiłem to ze względu na wzorowy skład i zrobiłem to ze względów testów, aby wam to przetestować i powiedzieć, co o tym sądzę. Pierwszym produktem, który chcę wam przedstawić, jest to szampon i żel pod prysznic dwa w jednym. I słuchajcie, ja składu całego nie pamiętam, nie mam w pamięci i wam pozwolę po prostu sobie go przeczytać. I tutaj w składzie mamy wodę, mamy wyciąg z jabłka, mamy sodium cocosulfate. Jest to detergent zbliżony mocą do S L S-u, ale jest jednak ciut delikatniejszy. Mamy tutaj dodatkowy detergent lauryl glukozyd, mamy kokoglukozyd, mamy wyciąg z lipy. Mamy gliceryl oleate, czyli jest to substancja nawilżająca, mamy betainę, mamy kwasek cytrynowy, mamy wyciąg z lawendy, mamy wyciąg z róży, mamy witaminę E. Jak najbardziej. Skład jest wzorowy. Nie ma się do czego przyczepić, jak najbardziej jest to produkt myjący, który spełnia funkcję szamponu i żelu pod prysznic. Zapach jest typowo męski, nie jest to zapach przesadzony, nie jest to zapach korzenny ani śmierdzący. Coś na bazie żeli lak, ale również tutaj nuty zapachowe są trochę inne. Ale o co mi chodzi w porównaniu z żelem lak, że jest to zapach taki przyjemny, że on powinien podpasować każdemu. Także jak najbardziej ten żel i szampon jest w porządku. Muszę wam powiedzieć tak, ja ten produkt przetestowałem przez tydzień jako szampon. Świetnie włosy myje, choć i tak mi nie zastąpi Phenom, ale wiecie, ja jestem przyzwyczajony już od tylu po prostu miesięcy do szamponu Phenom Anti-Aging nawilżającego i po prostu nikt ani nic tego nie zmieni. On mi krzywdy nie zrobił, skład ma wzorowy, ale jednak to nie są moje preferencje, ponieważ ja wolę takie szampony, jakimi są Phenom. I także jeżeli chodzi również o kwestię mycia ciała, również się sprawuje świetnie, ale zapach nie utrzymuje się na skórze tak długo jak w przypadku żeli lak. Ale jeżeli szukacie alternatywy z wzorowym składem, polecam. Następnym produktem marki Benecos jest to nawilżający krem do golenia. Słuchajcie, ja takich produktów nie lubię, ponieważ ja od zawsze golę swoją twarz żelem myjącym, ale nie po to ten produkt kupiłem, aby go nie przetestować, tylko żeby go przetestować i wam o nim opowiedzieć. Słuchajcie, ja go przetestowałem w przygoleniu i jak najbardziej świetny poślizg maszynki dla maszynki, jak najbardziej golenie jest szybkie, nie ma o czym gadać. W składzie tutaj mamy aloes, mamy lecytynę, mamy glicerynę, mamy substancje nawilżające, delikatny detergent. Nie ma się do czego przyczepić. Tylko muszę wam powiedzieć tak, jeżeli wy mężczyźni Spłukujecie piankę do golenia na przykład z twarzy i wy już twarzy nie myjecie i na przykład macie takie poczucie nawilżenia, natłuszczenia skóry po maszynce, to ten krem do golenia to pozostawia. Ja takiego uczucia nienawidzę, więc ja niezwłocznie po zastosowaniu takiego kremu do golenia myję twarz żelem. Natychmiast. Ale jeżeli wy lubicie taki efekt po spłukaniu pianki do twarzy, że na waszej skórze jest jakaś warstewka, ale tutaj jeszcze nazwijmy rzeczy po imieniu, jaka warstewka, czy to jest warstewka parafiny, czy jest to warstwa mikroplastiku, czy jest to po prostu warstwa rajstop. A w tym przypadku jest to warstwa olejku. Także jak najbardziej muszę wam powiedzieć, że poślizg daje maszynce niesamowity, świetny. Nie ma żadnego problemu, szybkie golenie twarzy, brak podrażnień, poślizg dla maszynki idealny, także jak najbardziej mogę Wam polecić. Więc moi kochani, to są hity, bestsellery kosmetyczne dla mężczyzn do dwudziestu pięciu złotych. Jestem w trakcie analizowania totalnych bestsellerów pielęgnacyjnych, jeżeli chodzi o kremy po goleniu i o kremy ogólne do twarzy z zapachem typowo męskim, ponieważ nie ma takiego podziału pielęgnacji, że kosmetyki damskie się nie sprawdzą na skórze męskiej. Kosmetyki męskie różnią się tylko napisem for men, men, man i dodatkiem zapachu. Po prostu te produkty również się różnią zapachem, że jest na przykład w produktach męskich zapach typowo męski niż w produktach unisex. Także jak najbardziej, jeżeli tutaj skończę analizę kremów do twarzy nawilżających i balsamów po goleniu, również wjedzie taki film, ponieważ te produkty, które właśnie analizuję, również są bestsellerami do dwudziestu pięciu złotych. Także jak mam nadzieję, że po prostu taki film Was ucieszy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, życzę Wam serdecznie miłego dnia, dziękuję Wam, że jesteście, trzymajcie się ciepło, do następnego.